Wstajemy.
O, jak się
Ojeju.
I nowy dzień.
fajnie spało.
Znowu.
Chodź, chodź, idziemy coś zjeść.
No.
Macie coś do jedzenia.
Daj mi jeść.
Dziękuję.
No macie.
O, a kto to?
Zamknijcie drzwi.
No, zamknijmy drzwi.
Bo gdzie my jesteśmy?
Nie wiem właśnie.
Jaki dom głupi?
W jakimś domku.
Po takiej imprezie nie wiem, skąd my tu się wzięliśmy.
Dobra, nie wiem, macie już do jedzenia.
Ale wy wiecie, chłopaki?
Nie.
Też nie.
Nie rzucajcie chlebem po podłodze, grzecha macie.
Puk, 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 puk.
Ktoś puka.
Ktoś puka. Cześć.
Tak? Co
Cześć.
Dzień dobry.
pan chce?
Co pan tam?
Czy mógłby pożyczyć mleka na kawę?
Tak, proszę wejść.
Tak.
Dobrze, dziękuję.
Pan może wie, gdzie my jesteśmy?
<clears throat> Tak, to miasto nazywa się Kwadratowo.
Aha, długo pan już tu mieszka?
Tak, długo.
Co my tu tak naprawdę robimy? Wie pan?
Z tego, co widzę, to chyba tutaj mieszkacie.
Mhm. Proszę mleko.
Jedz.
<laughs> Dziękuję.
No. A jak pan ma na imię tak naprawdę?
<clears throat> Miło.
Aha.
Piwo.
A wie pan w ogóle, co my tutaj robimy?
No właśnie, bo my nie wiemy.
Że odpowiedziałem.
Nie pamiętamy nic.
Nie pamiętamy nic.
Pamiętam tylko, że się obudziłem.
Wczoraj było za fajnie.
<clears throat> Ja zauważyłem, że pierwszy raz tu jest ten dom.
No wiemy. A jak tam pan się nie ma?
Dobrze.
Piasek.
Ładny dom.
Mhm. Podobny do
Dziękuję.
Taki sam.
naszego.
Was też.
Ładny.
Idealny.
Mhm.
Można ukraść coś. <laughs>
A pan też tu tak trafił, pan kupił to ten dom, czy też nie wiadomo, skąd się tu wziął?
Ja zbudowałem tą posiadłość.
A.
A może pójdziemy na ryby?
Dobrze.
Ja wędki nie mam.
No.
Ja też nie.
No ja mam wędkę, to zrobimy ognisko, jak złowię trochę ryb.
Mhm.
No.
Dobry pomysł.
Sobie jeszcze u siebie mam wędkę.
Dobra.
<clears throat> Też.
Mhm. Oj.
Ja też pójdę połowić.
A ja pójdę sobie może popływać.
A ja pójdę was obronić.
Dobry pomysł.
<laughs>
Pójdę popływać.
Też jestem zmęczony tym wszystkim, więc sobie popływam.
Witam, sąsiedzie.
Witam.
On ma
Widzę, że pan rybę
Zanurkuję!
rybkę.
złowił.
Zanurkuję! Zanurkuję!
Ui. Ała.
Ale fajnie się pływa.
Ale nurkuję!
<gasps> Ju.
Pomocy! Tonę! Tonę! Pomocy!
Pomocy!
Już cię ratuję!
Już, lecimy, już. Wziąłem cię za rękę, no. Dalej, dalej. No, o.
Też, szybko.
Już, już dobrze? Nic ci nie jest?
Dziękuję. No.
Dobrze.
Oddychać nie mogłem.
No dobrze, dobrze.
No.
Idź do domu, ogrzej się trochę.
No.
Masz trochę jedzenia.
Mam jedzonko, mam. Chlebek mam.
Jeść.
Ło. Złowiliście coś?
Idź z mojego łóżka.
Złowiliście coś?
Ja złowiłem jedną rybę.
Daj ją.
A ja nie mam wędki.
Daj.
Ja jeszcze nic nie złowiłem.
Daj. Daj ją.
To ma pajęczynę.
Dobrze, masz.
Dziękuję. Usmażymy ją.
Okej, ja idę pozbierać drewno.
No. Może usiądziemy i pogadamy.
Oj, nie mamy ten. Potrzebuję drewna.
Może usiądziemy, pogadamy.
Ja mam 4.
Muszę czymś przypalić.
Chłopaki, ja mam drewno, już pójdę po nie. A może usiądziemy, pogadamy przed domami.
No, jak tam się wiedzie.
Dobrze.
Poznamy się trochę.
Mhm.
Żeby nie było takie, że nie znamy się, no. No to chodźcie wszyscy tutaj przed dom i wszyscy się poznamy.
No jeszcze do końca się nie znamy.
No.
No, lepiej się poznamy. Proszę siadać na schodkach.
Już idę.
Niestety jeszcze nie mamy krzeseł. W ogóle nie wiemy na serio, skąd my się tu wzięliśmy. A ja przypalę rybę i się podzielimy nią.
A
Dobra.
Tak.
jeszcze dzisiaj rano nie widziałem tego domu.
No właśnie ja też. W ogóle pan nas przyniósł?
A nie wiem, skąd się tutaj wziąłem.
Pan nas tu stąd przyniósł?
Nie, ja pierwszy raz państwa widzę.
Jak my się stąd wzięli? Trudno, no dobra, poznajmy się. Chodź tu, Mary Parkour. Pingwinie, chodź, chodźcie. Dobra, to ja się przedstawię pierwszy. Piwo, ja jestem Kraft, a pan się...
Mi zaraz net pójdzie.
No dobra. No chodź, parkour.
Czekajcie, jeszcze zjem.
No połowimy ryby. Chodź.
Kurczę, mi zaraz net padnie.
Nareszcie dalej poszliśmy od domu.
4 minuty mam.
No.
Nareszcie daleko od domu poszliśmy. Jak tam się łowi?
No. No dobra, przedstawmy się.
Źle, nic nie idzie na wędkę.
Ej, ty czekaj! Nie zapomniałem zgasić piecyka! Ożeż ty.
O, o.
Jak to? Ja pójdę to sprawdzić, Matek. Wy tu zostańcie, ja to pójdę sprawdzić.
Zostańcie! Kto nas obroni?
Coś się pali!
Pali się?
Pali się!
Jak to?
Pali się!
Bierzmy wszystkie potrzebne rzeczy, uciekajmy szybko.
O nie!
Wszystko potrzebne bierzmy, pali się.
Nie.
Pali się!
O!
Pali.
Ogień!
Pomocy!
Pomocy, ja się palę, palę się, ugaście mnie!
Uważaj!
Szybko!
A, pomocy!
Już idę po wodę.
Uwaga!
Do wody!
Nurkuję.
Pali się!
Pomocy,
Idę po...
Opa!
pomocy, duszę się,
Umieram.
Do wody!
pomocy!
Do wody! Szybko!
A.
Szybko do wody!
Jeszcze tu.
O!
Musimy to jakoś ugasić!
Pomocy, ja się duszę.
Ugaszę.
I tak się zaczęła nasza przygoda.